Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem. A dziś te wyzwalacze pozwalają mi korzystać z lamp oczywiście bezprzewodowo. To normalne, ale mogę to robić wszystko zdalnie z pozycji wyzwalacza.
Tak, co to jest para?
Tutaj zainwestowałem w takie w miarę sensowniejsze te, te przejściówki.
Panie i panowie, przed wami Wiesław Wojnar, który grosza nie skąpi.
W sumie po co ja to nagrywam, tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii. Ale może tylko tak mi się wydaje, bo sporo było pytań o to, z jakich lamp korzystam, czy statywów. Więc w sumie uznałem, że nagram na ten temat odcinek. Pokażę Wam, jakich lamp używam, statywów i innych akcesoriów, które mi pomagają w pracy na weselach. Sporo musiałem doczytać, poczytać i sprawdzić, bo tak naprawdę nawet nie wiem, jak część tych sprzętów się nazywa.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jest.
Ale już sprawdziłem i wiem. Te wyzwalacze pozwalają mi korzystać z lamp oczywiście bezprzewodowo. To normalne, ale, ale dodatkowo mam wszystkie parametry na wyświetlaczu, na tym wyzwalaczu, więc mam możliwość ustawienia sobie lamp, wjechania nimi do góry na statywie i z pozycji wyświetlacza na wyzwalaczu mam możliwość sterowania zoomem i mocą tych lamp, także jest to bardzo wygodne i ułatwia pracę, bo mogę sobie ustawić lampy i nie muszę nimi później zjeżdżać na dół i zmieniać siły błysku na przykład. Mogę to robić wszystko zdalnie z pozycji wyzwalacza.
Tak, co to jest para?
Jeżeli chodzi o działanie tego wyzwalacza, no to jest to proste. Dwie baterie tam wchodzą do środka i potem w zasadzie działa bez zarzutów. Czas na lampy. Takie lampy mam cztery i one sobie działają na statywach. Mam też oczywiście lampę na body, trochę inny model, wyższy, ale wszystkie te lampy w zasadzie spełniają tą samą funkcję, czyli mają po prostu błyskać.
Bo lepiej jest błyszczeć.
I tyle. I błyskają, działają dobrze, sprawnie i w zasadzie nigdy mnie nie zawiodły. Odkąd ich używam, to w zasadzie sprawdzały się w każdym systemie, bo i w Fuji, i teraz w Canonie. Także nie mam z nimi problemu, są tanie i dobre, więc są dobre.
Tanie wino jest dobre, bo jest dobre. Jest tanie.
Te statywy mam od kilku lat. Nie jest to może chyba idealny jakiś wybór, bo jeden się troszkę już rozpadł i trochę się rozkraczył, więc muszę go tak ustawiać na umówmy się, ale działają. Reszta działa dobrze, więc to może mój błąd, gdzieś tam nim uderzyłem w trakcie pracy. Generalnie są o tyle spoko, że się w miarę sprawnie składają, są wysokie, wystarczające, są dosyć ciężkie, więc są też w miarę stabilne. Więc poza tym jednym przypadkiem, który mi się trochę rozklekotał, to jest ok. I najważniejszy element przy tych statywach to takie głowice, nawet nie wiem, jak to dokładnie nazwać, coś, co podpinam u góry, bo te statywy mają u góry złączki takie do lamp studyjnych, więc tam taka lampa reporterska z gwintem takim reporterskim nam nie wejdzie. Więc mam takie przejściówki, które przy okazji się trochę zginają, więc to daje mi możliwość ustawienia tych lamp pod trochę innym Także to też z tej perspektywy właśnie jest wygodne. Poza tym, że musi być jakaś przejściówka, to ta przejściówka się jeszcze zgina, więc mam możliwość ustawienia tej lampy pod trochę innym kątem, co jest bardzo, bardzo dobrą opcją. Tutaj zainwestowałem w takie w miarę sensowniejsze te, te przejściówki,
Panie i panowie, przed wami Wiesław Wojnar, który grosza nie skąpi.
bo one są bardzo dobrze wykonane i są mega stabilne. Także polecam, bo to zdecydowanie dobry wybór i na pewno wybór na lata. Te swoje wszelkie sprzęty właśnie typu lampy i statywy lubię za to, że są tanie i proste w użyciu. Ja tutaj nie lubię kombinować, więc dla mnie one się sprawdzają po prostu idealnie. Czy to Fuji, czy Canon, po prostu to działa i tyle. Przepiąłem do innego systemu i działa. Ustawiłem je raz i działa. Jakbym znowu miał je ustawiać na nowo, to bym musiał szukać instrukcji, bo w zasadzie tego nie robię na nowo. Jakby coś się pokazywało, to nie wiem, jak to ustawić, ale wiem, że jakbym to musiał ustawić, to zrobiłbym to i tak w pięć minut, bo to jest dosyć prosty sprzęt. To taka odpowiedź na Wasze pytania. Dajcie znać w komentarzach, z jakich sprzętów Wy korzystacie, jeżeli chodzi o takie akcesoria. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, ta odpowiedź na częste pytania co do statywów, lamp, i tak dalej, i tak dalej, to zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, a żeby być na bieżąco, zostawcie też suba. Inne tego typu materiały znajdziecie na moim Instagramie i TikToku, gdzie Was serdecznie zapraszam. A na dziś to wszystko. Mięsistych kadrów życzę i do następnego.